Zmiany personalne w MZK stały się faktem.
Z przykrością muszę powiedzieć, że ziściło się to, o czym mówiliśmy. Panowie odczekali, aż się zakończą wybory prezydenckie i po prostu robią z nas idiotów.
Kazimierz Sulima, były wicestarosta pilski z Platformy Obywatelskiej, znalazł zatrudnienie w spółce miejskiej. Kieruje działem utrzymania ruchu. O tym niemal miesiąc temu poinformował właśnie Grzegorz Piechowiak. Wówczas sam zainteresowany powiedział, że złożył podanie o pracę do MZK, a władze miasta odsyłały w tej sprawie do prezesa miejskiej spółki, tłumacząc, że ten decyzję podejmuje autonomicznie.
Decyzję w tym zakresie podejmuje pan prezes.
I podjął korzystną dla byłego wicestarosty.
Poszukiwałem na to stanowisko właściwej osoby o bardzo dobrej umiejętności rozmowy z dużą grupą pracowników, także trudnych rozmów. I tutaj nie ukrywam, że bardzo ważne jest doświadczenie. Skorzystałem z bazy, którą mamy w zakładzie.
Oznacza to ni mniej, ni więcej, że konkursu na to stanowisko nie było, a skoro Kazimierz Sulima złożył wcześniej podanie o pracę, to w tej bazie zakładu już figurował. Rzeczniczka zarządzanego przez Platformę Obywatelską ratusza starała się chronić byłego wicestarostę przed mediami.
Pan Kazimierz nie jest w ogóle poinformowany o tym, że będzie dzisiaj filmowany. Ma prawo odmówić.
Tymczasem kierowcy nie rozumieją decyzji nowego prezesa, bo poprzedni kierownik tego działu sprawdzał się na tym stanowisku. On otrzymał także kierownicze, ale nowe stanowisko w dziale systemów informatycznych. Oficjalnie kierowcy nie chcieli się jednak wypowiadać na temat zmian kadrowych. Nie chce ich także komentować następca Kazimierza Sulimy.
Najgorzej, jak ktoś komuś zagląda w garnuszek. Ja się nie wypowiadam na temat awansów i zatrudnienia u prezydenta miasta Piły. Wolałbym, żeby on nie komentował naszych zatrudnień. Na pewno są to kontrowersyjne sprawy, tego nikt nie uniknie.
Bo w instytucjach powiatowych pracuje już trzech byłych samorządowców, tym razem zaprzyjaźnionych z porozumieniem samorządowym rządzącym w powiecie.
Jeśli ktoś przez 4 czy 8 lat, czy ileś funkcjonuje tylko w samorządzie, no to rzeczywiście potem powrót na rynek jest w jakiś sposób utrudniony. No ale wszyscy sobie muszą jakoś radzić.
Trudno się z tym nie zgodzić, ale dlaczego nie na wolnym rynku, tylko w instytucjach samorządowych?